Więc przez większość mojego życia ja próbowałem od razu tak jakby wyjść z tego złego nawyku, który chciałem przestać robić. No i nigdy to nie wychodziło. Jak pewnie sami próbowaliście, wiecie, próbowaliście może zacząć ćwiczyć albo coś w tym stylu. Nie wiem, poszliście może na siłownię, zaczęliście ćwiczyć jakiś super trudny trening i następnego dnia powiedzieliście sobie nie, wszystko mnie boli, już nie idę, nie chce mi się dzisiaj, jutro pójdę, czy coś takiego, wiecie, takie wymówki, nie? No i tak samo jest właśnie z wychodzeniem z jakiegoś złego nawyku. Ja tak miałem z jedzeniem śmieciowego jedzenia, z waleniem konia, z oglądaniem filmów, których nie powinienem było oglądać. No i miałem ten problem, że właśnie chciałem przestać to robić, ale nie miałem pojęcia jak. Tak jakby cały czas myślałem sobie, nie oglądaj tego, nie oglądaj tego, aż w końcu, wiecie, to się działo. Po prostu odpalałem telefon i nagle, o, a może coś zobaczę. <laughs> No i po prostu to włączałem. Więc porada, którą dałbym swojemu młodszemu sobie, to nie żeby kompletnie tak jakby wycinać ten nawyk, bo to nie ma sensu. Bo jeżeli byście, to jest tak jakbyście przez 10 lat, czy przez ilekolwiek robiliście ten nawyk, nabierali wagi, cały czas jakby jedli i nabierali ileś wagi, nie? No i w jeden dzień tego nie zrzucicie, nie zrzucicie wagi w jeden dzień, którą nabieraliście przez 5 lat. Będziecie musieli raczej zrzucać po trochę, po trochu dziennie albo tygodniowo i później po prostu to stworzy sylwetkę taką smukłą, nie? Ale nie da się tego zrzucić w jeden dzień. A tak samo ludzie próbują wyjść z tych złych nawyków. Na przykład próbują przestać, nie wiem, oglądać pornografię i zainstalują sobie blokadę na Pornhuba czy coś. <laughs> Ja tak robię. <laughs> Ale po prostu śmieszy mnie to, bo ludzie nie rozumieją tego, że właśnie nie da się zrzucić tej wagi tak jakby w jeden dzień, nie da się po prostu tego zrobić. No wiadomo, niektórzy ludzie czasem są tacy, na przykład w książce Ryana Holiday'a o sile samodyscypliny. Nie pamiętam, co to było chyba w rozdziale, nie wiem, ale w części pierwszej chyba, w coś tam w ciele, opowiadał tam historię Dwighta Eisenhowera i on po prostu walczył ze swoim nawykiem, który miał już 38 lat palenia. No i po prostu przestał po prostu, nie? I tyle. I już nie zapalił papierosa, więc może są tacy ludzie, którzy to potrafią zrobić, <laughs> mają tyle energii, żeby zrzucić tą wagę całą, nie? Ale no po prostu problem jest w tym, że nie jesteśmy w stanie zrzucić tej wagi. Nie da się. No po prostu się nie da. Więc teraz jak faktycznie zrzucać taki jeden mały kąsek tej wagi każdego dnia? Więc co się dzieje, gdy ludzie patrzą tak jakby na to, gdy ludzie patrzą na jakby zły nawyk na przykład, nie? Patrzę na przykład, ile razy w tym miesiącu, powiedzmy, zjadłem śmieciowe jedzenie, powiedzmy, że 31, powiedzmy, że 31 ktoś zjadł. No i w jaki sposób możemy zrobić W sensie, bo ludzie patrzą bardziej na to dziennie. Czy zjedli dziennie, czy nie. I w jaki sposób jesteś w stanie zrobić postęp dziennie? Tak jakby nie jesteś w stanie za bardzo zrobić postępu, ale na przykład miesięcznie, co jakbyś odjął na przykład jeden dzień i zjadłbyś 30 razy w miesiącu? Wciąż jesz to śmieciowe jedzenie, wiadomo, ale robisz postęp w dobrym kierunku, bo właśnie zjadłeś o jeden dzień mniej i za miesiąc albo za tydzień na przykład, nie wiem, albo na przykład tygodniowo byście to robili, że nie wiem, jecie jeden dzień mniej i tak cały czas, nie? I pomyślcie sobie, to jest postęp. Tak jakby cały czas robisz postęp, nie? I możesz na przykład w następnym miesiącu odjąć 2 dni, potem 3, potem 4 i tak odejmować, nie? No i w końcu dojdziesz do takiego momentu, gdzie nie jesz tego w ogóle. Więc moją poradą do ciebie i do mojego młodszego siebie, którą bym mu dał, i szczerze chciałbym to wiedzieć wcześniej, naprawdę. Nie próbuj wszystkich tych nawyków od razu tak jakby wypierdolić z siebie, no bo po prostu tego się nie da zrobić, tylko staraj się po prostu patrzeć na to bardziej w takiej skali dłuższej, bo na przykład jeżeli ludzie patrzą na to, czy na przykład dzisiaj pomedytowali, nie jesteś w stanie tak jakby powiedzieć, czy byłeś faktycznie tak jakby systematyczny w medytacji, czy nie, ale gdy patrzysz na przykład na miesięczny tak jakby pasek tego czasu, no to jesteś w stanie powiedzieć, ok, medytowałem w tym miesiącu powiedzmy 20 razy, nie medytowałem przez 4 dni, no i teraz zostało mi 7 na przykład, no to w tych dniach postaram się medytować, nie? No i po prostu widzicie, że macie tak jakby wtedy macie na co patrzeć faktycznie, no bo dziennie nie jesteście w stanie za bardzo tak jakby zrobić żadnego postępu. Musicie patrzeć na dłuższą taką skalę. Polecam zacząć od miesiąca, bo myślę, że to jest najlepsze. Możecie też zacząć nawet od roku, jeżeli chcecie, to jest chyba jeszcze lepsze. Od roku, myślę, jest to fantastyczne, bo po prostu możecie zobaczyć tak jakby na przykład w tamtym roku ile razy medytowałem, no. Może z 150 dni, 200, coś takiego. A na przykład tutaj nie było chyba, nie. Był chyba jeden dzień, gdzie tylko w tym roku, gdzie nie medytowałem, więc 23 dni medytowałem w tym roku, 23 razy. No i patrzcie, to pokazuje mi, że faktycznie byłem systematyczny, ale w tamten dzień powiedziałem sobie, no kurwa, znowu nie pomedytowałem, znowu nie byłem systematyczny, ja pierdolę. Bo co się dzieje, gdy tak jakby chcecie być systematyczni, jakby pomyślcie sobie o tym jak o bieżni, jakby wyobraźcie sobie bieżnię i gdy zaczynacie biec na tej bieżni, to załóżmy, że ona staje się cały czas szybsza, cały czas szybsza, aż w końcu dobija do 20, czyli tam do maksa i biegniecie tak jakby ze sprintem. I czy to jest tak jakby cały czas płaska prędkość, cały czas biegniecie na tej samej? No nie, no cały czas by było to jakoś tak, to było pojebane jakieś, nie? No i właśnie tak samo się dzieje z poprawianiem swojego życia, z tymi dobrymi nawykami. Z czasem, no nie jesteście w stanie tak jakby utrzymać cały czas tego samego tempa, prawda? Więc po prostu czasem będziecie musieli zwolnić, potem będziecie musieli przyspieszyć i tak cały czas, nie? I ta prędkość będzie się zmieniać. Ta prędkość będzie się zmieniać. I po prostu nie możecie liczyć na to, że cały czas będziecie na tej Na tej linii jakby sprintować, nie? Na tej prędkości. No po prostu nie jest to możliwe, nie da się po prostu. Nikt nie ma tyle sił i wiecie, wszystkiego, <laughs> żeby po prostu biegać na bieżni tak płasko, nie? No wiadomo, jest jakiś Eliud Kipchoge czy coś takiego, który biega tam, nie wiem, <laughs> mile na 4 minuty, czy coś takiego, to jest bardzo szybkie tempo, ale no nie wiem, no na pewno jest jakiś człowiek, który by był w stanie <laughs> jakby to zrobić, ale chodzi o to, że nie będziesz w stanie, nawet on w pewnym momencie i tak będzie musiał zrobić sobie przerwę. No nie będzie w stanie utrzymać tego przez całe swoje życie, prawda? Więc po prostu musisz pamiętać o tym, że nie utrzymasz nigdy tej prędkości stałej. Nawet ja nie utrzymam, nawet wszyscy w mojej rodzinie jakby <laughs> nawet nie są na tej prędkości, ale po prostu nikt nie jest w stanie utrzymać tej prędkości, bo po prostu nie da się jej utrzymać. Po prostu nie da się jej utrzymać cały czas na tej samej linii. No po prostu jest to niemożliwe, nie da się. Każdy musi zrobić sobie jakąś przerwę pomiędzy tym. No i co się stanie, to jak jakby ludzie patrzą za bardzo na zbyt mały, tak jakby, jak to się nazywa, horyzont czasu, czy jakoś tak. No wiecie, po prostu, że patrzą na dzień, na konkretny dzień. No a jak możesz być tak jakby systematyczny w medytacji, jeżeli na swoim, powiedzmy, tropicielu nawyków, w którym po prostu odhaczasz nawyki, masz tylko jedno miejsce każdego dnia? W jaki sposób możesz być bardziej systematyczny? No nie da się. No po prostu możesz albo medytujesz, albo nie. To jest tak jakby ten metraż. No i teraz chodzi o to, że nie jesteś w stanie stwierdzić, czy byłeś systematyczny, czy nie, no bo jeżeli patrzysz tylko na ten dzień, w jaki sposób możesz być systematyczny, skoro możesz medytować tylko jeden raz? No nie da się, ale jeżeli patrzysz na miesiąc na przykład i okej, ten miesiąc miał 30 dni, powiedzmy, i medytowałem 20 razy, okej, spróbujemy 21 następnego miesiąca. I widzicie, że to nie jest tak jakby robienie, to nie jest jakby, jak to powiedzieć, to nie jest tak jakbyś próbował ciężej, tylko dodawał sobie wagi z czasem, bo z czasem stajesz się coraz silniejszy i z czasem dodajesz sobie troszkę wagi. Tak jak na siłowni, na przykład przychodzisz na siłownię, nie jesteś w stanie od razu podnieść 100 kg na klatę, to tak jakbyś chciał na przykład przestać palić albo sorry, przestać palić od razu i po prostu bierzesz te 100 kg na klatę i po prostu się to przygniata. I mówi, że już nigdy nie idziesz na siłownię i że nie przestajesz palić po prostu, nie? Ale na przykład co się stanie do gościa, który przyjdzie, faktycznie zacznie z samą sztangą, zacznie trenować i zacznie dokładać troszkę wagi, troszkę wagi i troszkę wagi i w końcu dojdzie do tych 100 kilo i faktycznie wyciśnie. No i pomyślcie sobie, tak samo jest tutaj. Musimy też tak jakby dodawać troszkę wagi na każdym naszym treningu, nie? Na każdej naszej medytacji może. Albo coś takiego. Po prostu Dodawać tego trochę więcej. Czyli na przykład w tym miesiącu medytowałem ile? No 23 razy, bo jeden dzień mi się nie udało. Zapomniałem kompletnie. No i teraz okej, więc w tym miesiącu będzie to, jeżeli będę medytował do końca miesiąca, co najprawdopodobniej będę robił, będzie to 31. Znaczy 30, sorry. Czy to ma 31? W sumie nie wiem, muszę zobaczyć. Chwila. Nie. Ta, 31, dobra. No to 30 razy będę medytował, powiedzmy, nie? No i następnego miesiąca jest luty, jest 29, no to postaram się 29, nie? No bo ja już jestem tak długo w tej medytacji, że po prostu mam już dosyć wysokie standardy co do tego, ale jeżeli zaczyna się dopiero, starajcie się medytować może 7 razy w miesiącu, może raz na tydzień, albo nie wiem, raz na 3 dni. Spróbujcie dodać tą medytację w jakiś sposób tam, gdzie po prostu możecie, nie? Wiadomo, spróbujcie medytować każdego dnia, to będzie o wiele lepsze. Na przykład zmniejszyć trochę ten czas medytacji, na przykład medytować po 3 minuty każdego dnia, to by było o wiele, wiele lepsze. I po prostu patrzeć na ten tak jakby, jak to się nazywa, na tą linię czasową miesiąca i po prostu pytać się, okej, wtedy nie medytowałem, czemu? I po prostu starajcie się dodać na przykład jedną czy dwie medytacje następnego miesiąca i potem znowu, i potem znowu, i potem znowu. Tak jakbyście dodawali wagę na sztangach, nie? No i po prostu z czasem będziecie medytować już tyle, ile możecie każdego dnia. W sensie na przykład, jakby to powiedzieć, będziecie medytować już 30 dni prosto, po prostu nie będziecie żadnego dnia, żaden dzień wam nie wypadnie. No i po prostu później będziecie się zastanawiać, co mogę zrobić dalej, nie? No i potem tak jakby możecie zrobić więcej powtórzeń, czyli możecie po prostu więcej medytować. W sensie, że wydłużyć czas na przykład z 3 minut na 5. I widzicie po prostu, że to są takie małe poprawki, które na początku nie wydają się jakby super znaczące, ale jakby słyszeliście pewnie już kiedyś, że sukces nie rośnie tak jakby tak, tylko tak. Jakoś, że po prostu na początku nie widać tego postępu, na początku jest tak, jakby leci to prosto, trochę idzie do góry i później dopiero leci tak. No i to jest dokładnie to, co się stało u mnie, bo ja po 2 latach medytacji praktycznie dopiero zacząłem doświadczać jej efekty, jej prawdziwe efekty. No bo wcześniej tak jakby widziałem je, ale nie były one tak jakby czyste i nie były takie, wiecie, jakby to powiedzieć, nie były takie oczywiste, nie? Więc właśnie teraz widzę te prawdziwe efekty, bo jestem w stanie faktycznie o wiele lepiej kontrolować siebie i nie jem faktycznie tego śmieciowego jedzenia. Mam po prostu taki moment, w którym zastanawiam się, czy faktycznie chcę to jeść, czy faktycznie chcę reagować emocjonalnie na coś, czy coś. No po prostu mam taki moment, nie? I teraz faktycznie widzę te rezultaty. I właśnie ja już jestem gdzieś może tutaj, jakoś to rośnie, tak? I później będzie tylko tak, nie? <laughs> Więc to jest naprawdę coś... To jest fantastyczna porada, którą mógłbym dać swojemu młodszemu sobie. Nie wiem, gdzie bym był dzisiaj, ale obstawiam, że byłbym już o wiele, wiele dalej niż aktualnie jestem, ale po prostu Tak czy siak, myślę, że ta porada jest jedną z najlepszych, jaką możecie dostać na początku swojej ścieżki. No i też poprawi ona bardzo mocno twoje zdrowie psychiczne, no bo gdy patrzysz na to, na ten miesiąc i myślisz sobie, okej, jakby w poprzednim miesiącu medytowałem na przykład 10 razy, teraz 20, to jest fantastyczny postęp, nie? I myślisz sobie, okej, jak mogę na przykład zrobić 22 w następnym miesiącu? I myślisz sobie, kurwa, fajny postęp robię, nie? I widzisz faktycznie ten postęp i myślisz sobie, zajebiście. I po prostu wtedy sprawia to, że jesteś super taki, dobrze się czujesz o sobie, bo faktycznie wiesz, że robisz jakiś postęp, nie? Więc to jest jedna porada, którą dałbym swojemu młodszemu sobie. Szczerze, gdybym to wiedział, no mówię, <laughs> bardzo daleko bym zaszedł w życiu, nie? Już byłbym bardzo, o wiele dalej niż teraz jestem, nie? Więc po prostu mam nadzieję, że weźmiecie tą poradę, użyjecie jej i zaczniecie każdego dnia dodawać trochę tej wagi, może jakieś 0,1 kg, może pół kilograma, nie, 0,5, kurwa, 0,05 kg, może takie dodawajcie każdego dnia i po prostu wyciskajcie coraz więcej. Po prostu zrzucajcie troszkę wagi każdego dnia i po prostu wyjdźcie z tych złych nawyków, zacznijcie robić dobre, no i po prostu czujcie się fantastycznie, nie? Także no. Dzięki bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, możecie zostawić lajka i suba, żeby to dotarło do większej ilości osób. Jak chcecie, możecie wbić na Discorda, tam macie pierwszy link na dole. Jakby ktoś chciał jakiś coaching robić ze mną, tam macie drugi link na dole i tam możecie umówić się ze mną na spotkanie, w którym bym ci o tym wszystko powiedział. Więc tyle, nie? Także no. Pamiętaj, mężczyzna podbija świat poprzez podbijanie samego siebie.